Tak idąc drogą w życiu, jakie to jest ciekawe, kiedy tak sobie obserwujemy, jak my płyniemy przez życie. Wyobraźcie sobie, że tą drogę przebywamy w takim odczuciu przepływu. No i właśnie to jest niesamowite, że częstokroć jak sobie pozwalamy na takie dryfowanie, takie płynięcie, tak jak nas życie prowadzi, ma to w sobie, no właśnie, smak przeszłości. Dlatego, że to, jak płyniemy, tak naprawdę jest wynikiem naszych wcześniejszych wyborów i też doświadczania w tu i teraz takich kształtów, które zbudowaliśmy poprzez umiejętność wybierania w przeszłości. I pewne rzeczy my ustanowiliśmy w swoim życiu poprzez wybory i one kształtują. Są jak nawyki, które nas prowadzą przez różnego rodzaju doświadczenia, spotkania z różnymi sytuacjami, które wywołują w nas takie, a nie inne reakcje, takie reakcje w wybieraniu. A one są, można powiedzieć, wynikiem tego zbudowanego potencjału, zbudowanych różnych narzędzi, oprogramowań, które nas determinują w jakimś sensie do takiego, a nie innego wybierania. No ale teraz, kiedy jesteś tu i teraz i płyniesz tak, i możesz tak płynąć w zgodzie z tymi swoimi wszystkimi wcześniejszymi wyborami, tymi zdolnościami do takiego, a nie innego wybierania, reagowania, albo możesz, powodowany taką ciekawością, powodowany zachwytem, powodowany pasją, czymś magnetycznym, co się przejawia, sięgać po nowe odsłony siebie, po nowe doświadczenia. Można powiedzieć tak, eksplorować w doświadczeniu innych przestrzeni. To rozszerza. To sprawia, że my wtedy możemy dawać sobie, pozwalać sobie na coś nowego. I, i to jest właśnie piękno tego, że możemy płynąć, dryfować w zgodzie z tym, co w przeszłości powybieraliśmy, jak z siebie ukształtowaliśmy, ale też możemy w tym byciu w obecności, w tu i teraz, wybierać inaczej. Chwytać nowe kolory, doświadczać nowych kształtów, innych dźwięków i przez to, można powiedzieć, tworzyć nową przestrzeń. Tak więc takie to ważne jest zobaczyć, że częstokroć nasze życie jest powodowane przeszłością. I tak naprawdę nic się nie zmieni w naszym życiu, jeżeli dalej będziemy tkwić w podobnych czynnościach, podobnych reakcjach, wyborach. Nic się nie zmieni. Będziemy dalej dryfować i tęsknić za sobą. A może być też tak, że w tym odkrywaniu siebie zrobić krok ku nowemu, ku czemuś, co nas przyciąga, ku czemuś, co nas rozszerza, harmonizuje. I to jest cudne, bo każdy ma do tego dostęp. Więc jak jesteś tu i teraz, rozglądasz się i widzisz, że to życie, które zbudowałeś, jest wynikiem tych wcześniejszych wyborów, to rozejrzyj się i zobacz, co cię przyciąga ku nowemu. Jaki kształt, jaki kolor, jaki dźwięk, jaka ekspresja. Z taką ciekawością, z taką, można powiedzieć, dziecięcą ufnością można zrobić krok ku czemuś, co jest inne, nowe, by doświadczać, by kochać. A właśnie przez takie wybieranie na nowo, dotykanie nowych przestrzeni, my przez to się właśnie kochamy. Kochamy w tym przepływie, który cały czas daje nam przestrzeń do tego, żeby właśnie odkrywać szerzej, głębiej w tej percepcji życia, w tym dostrzeganiu tego przepływu przez siebie i pozwalania sobie na to. To jest tak istotne. Pozwolić sobie na to, by zrobić krok ku nieznanemu, ku nowemu, z takim uśmiechem, wdzięcznością.
zaufaniem, z takim głębokim wiem, że wszystko jest dla mnie w potencjale wszelakich różnych możliwości. Jedynie co to mogę w tej drodze, w tym dryfowaniu sięgnąć, wybrać, zrobić coś inaczej. A to od razu przyczyni się do tego, że nasze życie będzie się zmieniało ku czemuś nowemu, innemu. Więc jeżeli jesteś w swoim życiu w takim zatrzymaniu i nie wiesz, gdzie iść, jak to ma wyglądać, to czyniąc to samo, co czyniłeś do tej pory, to przyniesie ci te same efekty. Więc czas jest zrobić coś inaczej. Pójść inną ścieżką, spojrzeć na coś inaczej, otworzyć się na inną perspektywę, zrobić coś inaczej, podejść do danego tematu jeszcze z innej perspektywy, a to rodzi nowe, nowe każdego dnia. Najlepszego.